Witam Was serdecznie na moim kanale Mopsil Models Poland. Dzisiaj zaprezentuję Wam kolejną wersję kolorystyczną Alpinki A sto dziesięć. Zrobimy takiego małego unboxinga. Na początku chciałem, abyście zasubskrybowali moje, mój kanał i oczywiście duże, dużo lajków pod filmikiem i mile widziany komentarz. Pozwoliłem sobie już go odpakować, bo sami wiecie, że firma Norev robi w niektórych momentach paskudne te pudełka. I sami zauważcie, że przy otwieraniu, a tyle modeli już mi się też również przewinęło w mojej kolekcji, ułamałem. Dlatego mi się to naprawdę nie podoba. Bardziej wolałbym sugestie Solido, gdzie nie ukrywajmy, o wiele lepiej to jest zagrane. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania i oczywiście komentowania mojego najnowszego filmiku z udziałem francuskiej piękności. Na początku chciałem powiedzieć, że bardzo ładnie lakier jest położony na tym modelu. Miałem wersję Color Edition żółtą, żółtą i tam lakier był nie za bardzo dobrze położony, więc tu jest bardzo fajny. Można się cofnąć do moich poprzednich filmików i również było porównanie mojej Alpinki z firmy Solido i Norev. Widać, że jest tam różnica troszeczkę w jakości, ale no nie ukrywajmy, cena też tutaj wpływa na jakość tych modeli i, i to wi- po prostu widać. Proszek tak w środku.
Kolor to nie jest jakiś biały, tylko taka bardziej perła, jak to zawsze mówię, przybrudzony biały, ewentualnie kość słoniowa. Ładne przytłoczenia. Szkoda, że układu kierowniczego tu nie ma, więc można jeszcze kupić ten model w miarę rozsądnych pieniądzach jeszcze i cieszyć się z niego. Nic się w nim nie otwiera, to też jest minus, ale no nie ukrywajmy, większość już takich modeli jest. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że było to miło. Pozdrawiam serdecznie, Mopsil Models Poland.